Słyszycie to? Deszcz!
I hope you're ready because tonight is gonna be all smiles. Think you can do that for me?
They say happy is a state of mind, like a front porch swing, pretty thing hanging over the riptide.
Witam, witam Was z podłogi i z kawusią i z okularami słonecznymi, pomimo że pada, ale na swoją obronę dzisiaj rano było najpiękniejsze słońce i tak czyste chmurki, a teraz pada. Welcome in Dublin. Okej, hello, hello, witam Was na moim kanale. Jestem Nela Culturomaniaczka, mam nadzieję, że film Wam się spodoba i że zostaniecie na dłużej i że wciśniecie ten przycisk subskrybuj gdzieś na dole. Tak czy inaczej, cześć! Ja dzisiaj przychodzę do Was z takim bardzo nieplanowanym filmem i tak naprawdę wymyśliłam go godzinę temu i nagrywałam TikToki i teraz zaczęło padać i trochę mi się plany rozsypały, bo mieliśmy sobie chodzić, mieliśmy sobie robić różne rzeczy, ale teraz pada i jest tak gloomy. Dlatego też, uwaga, uwaga, spokojnie wykorzystamy ten dzień. Dlatego też zapraszam Was na takie spędzenie soboty ze mną, takiej cozy soboty. Pójdziemy sobie do kina. Jest, bo chciałam akurat zobaczyć ten film, więc pójdziemy sobie do kina, poczytamy sobie książkę. Jeżeli chodzi o jaką książkę czytam, to bardzo jesieniarską. Już Wam pokazuję. Czytam obecnie The Atlas Six i powiem Wam tak, jestem na razie na pięćdziesiątej stronie, więc nie za dużo, ale jest tak jesieniarska, autentycznie po prostu Dark Academia vibes. We love, we stan. Pewnie Wam troszeczkę o niej opowiem, aczkolwiek wiadomo, ponieważ to jest vlog tylko z jednego dnia, to nie, nie uda mi się <laughs> przeczytać całej tej książki w jeden dzień, jakkolwiek bym chciała, po prostu no nie da się, zwłaszcza że jeszcze chcę iść do kina, więc tu będzie recenzja na pewno filmu. Um, o Atlas Six pewnie Wam trochę opowiem, ale jakby nie będzie full recenzji, full recenzja będzie na moim Instagramie, więc zapraszam Was tam, bo pewnie już jest, jak to oglądacie. Tak czy inaczej zapraszam Was na cozy jesieniarską sobotę w Dublinie razem ze mną.
If spring is the season that wakes me alive, then fall is the season to contemplate life. Oh, yeah. I don't know what is it exactly in this time.
Wyszło słońce! Coś czuję, że ten vlog to będzie cał, cały czas zmienianie tytułu tego vloga, bo wyszło słońce i jest słoneczko i już nie mamy deszczowego dnia w Dublinie. Um, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Okej, ja tylko chciałam się pochwalić moimi skarpetami. O, tu jest jedna, o, tu jest jedna. A tak wygląda druga. O, bo dostałam je w paczuszce od wydawnictwa Winidia razem z Galantem i to są galantowe skarpety. I zobaczcie, są idealne do takich wysokich butów, które właśnie zakładam, bo wychodzimy, a nie wiem, czy nie będzie padać, bo dzisiejsza pogoda, a nie, wygląda w sumie tak, nie ma ani jednej chmurki na tym. Zobaczcie. Ani jednej chmurki, nie wiem, czy coś widać tutaj. Tak czy inaczej, um, więc już e, wiemy, że to, w sensie i tak to będzie cozy dzień, po prostu nie będzie padać. Idziemy. E, nie wiem gdzie, ale gdzieś pójdziemy i później do kina pewnie, ale myślałam nad kawiarnią, żeby sobie coś poczytać. Może tak. Dobra, pokażę Wam mój outfit na dzisiaj. Wiecie, tote bag, księgarnia kawusia. Idealnie!
At night I see you across the bar, you appear to me. Spotlights right on you. Disco ball lit victory. Maybe fate was on the right page. Bit of magic right in my face. Is it love struck or just frightening? Is it all meant to be a mystery?
Nie zdajecie sobie sprawy, jak wielka jest moja miłość do makaronu. Jakby I love makaron, ok? Autentycznie jem go codziennie. Jest tani, jest dobry, można go zrobić ze wszystkim, na różne sposoby, z różnymi sosami. I am in love. Ale to, co chciałam powiedzieć, to wróciłam z dworu. Z dworu. <laughs> Wróciłam z miasta, już po kawusi, po przechadzałam się trochę. Jest godzina, dochodzi osiemnasta, albo już jest po osiemnastej jakoś. I e, chcę Wam pokazać, co kupiłam. Kupiłam oczywiście książkę, ale żeby nie było, to nie było tak, że to nie było zaplanowane. Akurat szłam, chciałam kupić tą książkę i umówiłam się, że kupię tą książkę i miałam ją kupić wczoraj, ale jakoś nie wyszło. I jest to Cleopatra and Frankenstein i tak zapłaciłam szesnaście euro za nią.
Nie wiem, co mam wam jeszcze powiedzieć, oprócz tego, że jest piękna, że chcę przeczytać i jestem spłukana. Welcome to my life. Tak czy inaczej słyszałam o tej książce bardzo dużo, bardzo dużo razy też widziałam ją na Instagramie, bo zobaczcie, jaka ta okładka jest piękna przede wszystkim. Więc zdecydowanie będę czytać i chcę czytać i no bardzo dobre opinie ona zbiera. Więc będzie czytane, czytane, czytane.
There's pain in the struggle, and there's beauty in the pain. So if love is a struggle, I guess there's beauty in everything. There's peace in a heartbreak, and there's fire in the rain. So if everything means nothing these days, baby, then let it rain on me.
O, wyczyszczone. O, super. Hello wszystkim! <laughs> Nic nie widzę, troszeczkę widzę. Ogólnie czuję się tak cozy dzisiaj, że I can't. Tak więc jak mogliście widzieć, nie udało mi się wczoraj pójść do kina ze względu na to, że złapał mnie jakiś taki cozy mood wczoraj i zresztą dzisiaj też. I po prostu nie chciało mi się iść do tego kina, powiem wam szczerze. I zamiast tego sobie poczytałam troszeczkę The Atlas Six. Poczytałam sobie The Atlas Six, który jest po prostu cudowny. I naprawdę muszę powiedzieć, że idealna książka na taki właśnie cozy mood, taki dark academia, idealny na tą porę roku. Naprawdę I'm in love. Jak na razie jestem, no, jestem tutaj, nie za dużo, <laughs> ale I'm in love. Zresztą dzisiaj też będę czytała. Zamienimy to w taki weekend ze mną troszeczkę zamiast jednego dnia, bo po prostu um, się nie wyrobiłam i też nie ukrywam, nie chciałam tego robić, nie chciałam kończyć tego vloga dzisiaj, bo nic tutaj nie macie w sumie, więc zrobimy sobie po prostu taki przedłużony vlog, jeżeli wam to nie przeszkadza. A mam nadzieję, że wam nie przeszkadza, dostaniecie więcej mnie po prostu. Więc dzisiaj mam taki cozy mood, gdzie ja tak naprawdę kawusia, herbatka, moje piękne łóżeczko i tak się dzisiaj czuję.
Let it rain on me. Just let it rain on me. Let it rain on me. Just let it rain on me. three A M And I keep waking up from the same dream. Never thought anxiety would change me, but everything that goes up must come down. And every time I think I got it made, I drown. I wish that it were different now, but that's how it's gotta be, so let it rain on me. Let it rain on me. Just let it rain on me. Let it rain on me. Just let it rain on me.
Jestem po spotkaniu dzisiaj rano na Zoomie i uznałam, że pójdę sobie na spacer, bo jest tak piękna pogoda, że oh my god, kawusia w ręce. Let's go!
Strasznie wieje, w ogóle moja grzywka tutaj uh, wyfrunęła, <laughs> tak jak mówię. Nie wiem w ogóle, czy mnie słychać przez ten wiatr, ale chciałabym powiedzieć, że namierzyłam hotel, w którym obsada Winx mieszkała, kiedy kręcili drugi sezon, bo y, Danny Griffin wrzucił taki widok ze swojego hotelu, tutaj gdzieś wam wrzucę taki filmik i namierzyłam ten hotel. To jest któryś z tych, prawdopodobnie jest ten, albo chyba ten, albo ten, coś takiego, ale podejrzewam, że ten i bo ma widok taki sam. Tam na most, tutaj na ten taki śmieszny, um, tu jest, nie widać go, ale tutaj jest taki budynek okrągły. Samochody jeżdżą wszędzie. Chciałam zrobić jakiś cute wideo, ale mi nie wyszło. Real talk, zgubiłam się. <laughs> Chciałam pójść sobie na plażę i jestem w porcie, ale nigdzie nie ma przejścia dla pieszych. Jest jakieś wielkie rondo. Tutaj są jakieś słupki, nie wiem, czy tam mogę wejść. Tam dalej nie mogę iść. Dobra, przebiegnijmy przez ulicę. Możemy tak? Nie róbcie tego w domu. So stupid. <laughs> Dobra, udało się. Nie wiem, czy tu gdzieś pójdę. Może. Zobaczymy. Ej, oficjalnie nie mam zielonego pojęcia, gdzie jestem. E, I nie wiem w ogóle, czy to jest chyba jest, to jest chyba teren prywatny, bo nikogo tu nie ma, ale jest chodnik, okej? Można chodzić. Tak mi się wydaje. Najwyżej ktoś mi zwróci uwagę. I don't, I don't know, I don't care. Chyba otworzę Google Maps, bo nie wiem, gdzie jestem. Chciałam iść na plażę i nie wiem, gdzie jestem. Tak czy inaczej na słuchawkach mam The Kiss Quotient i oh my god, that's so flippin' good. Na pewno skończę, bo się zgubiłam, więc skończę, więc będzie recenzja, ale oh my god, I love it. Ale dobra, idę sprawdzić Google Mapsa. Znalazłam morze, po drugiej stronie jest plaża. Um, no nie obejdę tego, wpław też nie przepłynę. I don't know, ale zobaczcie, jak pięknie tu jest. Po grzywce już nie ma ani śladu, ale chciałabym wam powiedzieć, że jestem tak po prostu in love with my life right now. Jakby idę sobie ze słuchawkami, słuchałam sobie The Kiss Quotient, by the way skończyłam. Oh my god, recenzja będzie, jak wrócę do domu. To było genialne. Ale tak czy inaczej idę sobie teraz z muzyczką i po prostu nie wiem, gdzie jestem i nawet nie jestem zmartwiona tym, że nie wiem, gdzie jestem, bo mam naładowany telefon i wiem, że w każdej chwili mogę sobie wejść na Google Mapsa, which is so cool, ale idę sobie po prostu, zwiedzam sobie wszystko i mam takie I'm in love with my life right now.
Okej, misiaczki moje, uznałam, że wykorzystam ostatnie słońce, jakie jest pewnie, bo jest godzina już siedemnasta albo nawet po siedemnastej, chyba jakoś po siedemnastej. Tak czy inaczej uznałam, że zakończę tutaj tego vloga, dopóki mamy światło w miarę ładne, a nie chce mi się tego robić później. <laughs> Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o książki, to oczywiście czytałam The Atlas Six, jak mogliście widzieć. Nie skończyłam jej jeszcze, chcę skończyć ją w tym tygodniu, co prawda. Jestem na sto pięćdziesiątej stronie, więc trochę mi jeszcze zostało, ale jestem, w, mogę powiedzieć, w prawie jednej trzeciej. Ale na razie jest super, to jest jakby idealna książka na ten moment, na ten czas. Taka jesienna, taka tajemnicza, magiczna. Mamy tutaj Dark Academia vibes. Naprawdę na razie polecanko. Zresztą od razu już, zobaczcie, ja już mam tutaj c-, tyle cytatów zaznaczonych, że... A z kolei dzisiaj na spacerze, w ogóle bardzo fajnie, że wyszłam na ten spacer. Tak chyba tego potrzebowałam, bo cały, jak widzieliście zresztą, to był vlog z weekendu. Cały weekend miałam taki cozy, nie za dużo wychodziłam. W sensie wychodziłam, ale to było takie, że me, myself and I. Taki czas dla mnie i nie ukrywam, że w niedzielę się trochę odbiło tym, że nie chciałam wyjść z łóżka i są takie dni i to też jest okej. Jeżeli macie dzień, gdzie po prostu potrzebujecie poleżeć w łóżku, that's fine. I to było u mnie wczoraj, tak wyglądało u mnie wczorajszy dzień. Ja leżałam w łóżku jeszcze po prostu jak zaczęło padać wczoraj wieczorem, a ja sobie oglądałam Podniebną Pocztę Kiki, którą uwielbiam. To jest moje po prostu comfort movie, jeżeli chodzi o to, jak czuję się właśnie tak meh. To jest jeden z moich takich właśnie comfort movie, to Podniebna Poczta Kiki sobie leciała w tle i zaczęło padać. Oh my lord! Ja byłam w siódmym niebie. Deszcz tyle mi daje do szczęścia, jeżeli chodzi o właśnie takie wieczorki, kiedy jest tak cozy, kiedy ja sobie siedzę w moim kocyku i w ogóle i oglądam sobie mój comfort movie i deszcz zaczyna padać. Ja nie potrzebuję nic więcej do szczęścia. Byłam po prostu tak, nie wiem, jakoś tak mi się zrobiło tak miło na serduszku i później sobie wzięłam The Atlas Six, bo uznałam, że nie pójdę jeszcze spać, pomimo że miałam zamiar iść spać, to miałam takie, nie, muszę wykorzystać ten dzień, muszę wykorzystać y, dzień. Muszę wykorzystać ten wieczór, muszę wykorzystać ten dźwięk, żeby poczytać sobie tą książkę. Puściłam sobie Dark Academia ym, piosenki, zresztą wcześniej miałam live'a ym, Read With Me z tą książką, więc tak bardzo się wpasowało w to i czytałam sobie wieczorkiem i ach. That was the best thing. That was my highlight of yesterday. Ale tak czy inaczej dzisiaj właśnie obudziłam się też późno i obudziłam się taka, taki wiecie, jak taka wyżuta po prostu i wymięta i byłam taka, nic mi się nie chce robić. I uznałam, że muszę wyjść. Muszę wyjść z domu, bo oszaleję, bo po prostu będę leżeć cały dzień w łóżku i na pewno nikomu jakby nie będzie dobrze z tym, ani mi, ani wam, ani nikomu, więc uznałam, że muszę wyjść po prostu. I na początku chciałam po prostu wyjść, za dużo po prostu powiedziałam w tym zdaniu, ale okej. Więc na początku chciałam po prostu sobie wyjść, ale uznałam, że wzięłam sobie kawusię, pogadałam z moim tatą przez telefon i dało mi to jakiegoś takiego kopa dużego, że uznałam, że pójdę sobie na plażę. Oczywiście, jak mogliście widzieć, do tej plaży raczej nie dotarłam, e, pięć razy się zgubiłam, ale tak potrzebowałam tego, po prostu Szłam sobie w słońcu, trochę wiało, ale szłam sobie w słońcu. Miałam super książkę, o której zaraz Wam powiem, bo ją skończyłam na słuchawkach, która jest genialna w ogóle. I, a później miałam muzyczkę i szłam po prostu main character moment i I loved it. Ale tak czy inaczej, jeżeli chodzi o książkę, to skończyłam The Kiss Quotient Heleny Hoang i oh my lord, żeby Wam powiedzieć, że to... Ja nie mam słów. Michael, mój nowy książkowy mąż, ta cała historia była tak fajna, naprawdę jestem w stanie powiedzieć, że plasuje się na tym samym jakby, nie wiem, jak to powiedzieć, ale jeżeli chodzi jakby o rank ranking. Jeżeli chodzi o ranking, to się plasuje na tym samym miejscu co The Love Hypothesis. Po prostu jeden z lepszych romansów, jakie ostatnio czytałam. Romans, który nie jest przy tym taki głupi, naprawdę to, to było takie po prostu tak miłe na serce i cała ta historia jest tak piękna. Oprócz tego mamy tutaj reprezentację osoby z autyzmem, co tak naprawdę spotkałam się pierwszy raz, żeby była właśnie reprezentacja osoby z autyzmem w romansie, co uważam, że było tak super i naprawdę, no, I loved it. Oprócz tego po prostu, no, ta książka jest genialna. Ona takim jest kocykiem na serduszku. Naprawdę jeden z lepszych romansów, jakie ostatnio czytałam. Naprawdę polecam Wam bardzo, bardzo, ale to bardzo. Zresztą w Polsce ta książka wyszła jako Więcej niż pocałunek, ale ma bardzo brzydką okładkę. Niestety, I'm sorry, I'm, I'm not a fan. W ogóle nie jestem fanem, jeżeli ludzie są na okładce tacy prawdziwi. Kla- gołe klaty i jakby ludzie... Mm, nah. Ale tak czy inaczej, naprawdę super to była książka. Jestem pełna podziwu, dla mnie pięć na pięć. I loved it. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten vlog. Mam nadzieję, że taki bardzo luźny i spontaniczny i cozy vlog Wam się podobał, bo przede wszystkim miał być cozy dla mnie i dla Was i, i tak, i mam nadzieję, że Wam, że Wam się po prostu podobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o łapkach w górę, bo jakoś tam mi to bardzo pomaga. A tak czy inaczej, widzę się z Wami w następnym filmie i wysyłam tysiąc buziaków i milion uścisków. Pa, pa!
Good for a moment or two.